Cześć widzowie, zapraszam Was na podsumowanie miesiąca. W marcu dość dużo się działo, chociaż nie aż tyle, jakbym chciał, ponieważ wpadły mi dodatkowe inne zadania i nie mogłem poświęcić tyle czasu na YouTube, ile bym chciał. Natomiast dzisiaj zobaczycie po kolei, co się działo. Jest to fajny film, szczególnie dla osób, które nie mają czasu regularnie wpadać na mój kanał i zaglądają na przykład raz na tydzień. Tutaj będziecie mieli podane na tacy wszystkie filmy oraz linki do nich, więc możecie od razu przejść do interesujących Was materiałów. Zaczynamy! Pierwszą recenzją, jaka pojawiła się w marcu, była obszerna recenzja myszek bezprzewodowych Savio Rift. Bardzo fajne myszki w kolorze do wyboru czarnym lub białym, które można kupić za około sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście były zapowiedzi i premiery gier, czyli w co zagrać w marcu. Mogliście tam zobaczyć nadchodzące tytuły na P C i konsole, chociażby jedną z największych premier marca, czyli The Last of Us w wersji na P C-ty. No na pewno wiele osób na to czekało, może też uda mi się kiedyś zagrać. Oczywiście materiał na kwiecień już jest w przygotowaniu. Endorfy Thock siedemdziesiąt pięć Wireless. W październiku mieliśmy recenzję premierową w wersji sześćdziesiąt procent, czyli kompakt. Natomiast oferta się rozszerzyła, mamy teraz klawiatury większe niż sześćdziesiąt procent, czyli siedemdziesiąt pięć, T K L oraz pełną wersję, a tutaj macie naprawdę obszerną recenzję tej klawiatury, więc jak nie widzieliście, to zapraszam. Pojawił się także poradnik krok po kroku, praktyczny, bardzo przydatny, czyli wymiana przełączników mechanicznych w klawiaturach z hotswapem. Jeśli zastanawiacie się, jak w ogóle się do tego zabrać, żeby niczego nie zepsuć, to ten poradnik oczywiście się przyda. Udało mi się też nagrać szybkiego vloga, natomiast niestety starczyło czasu na tylko jednego w marcu. Kolejny film z mega promocją na klawiatury Modecom Volcano Gamer dziewięćdziesiąt sześć B T. Super promocja, niewiarygodnie niska cena. Jeśli jeszcze jest, no to koniecznie sprawdźcie ten film, ponieważ można zaoszczędzić ładnych kilka stówek. Następnie myszka M S I Clutch G M trzydzieści jeden Lightweight Wireless. Rewelacyjna propozycja już z takiej średniej półki, ponieważ myszka kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych, ale może konkurować z myszkami, które są nawet dwukrotnie droższe. Epicka żywotność na jednym ładowaniu, ponieważ około stu godzin ta myszka bez problemu wytrzymuje. Dlatego lekka, wygodna i precyzyjna. Czego więcej chcieć. Kolejny poradnik praktyczny to jak podłączyć Nintendo Switch do telewizora lub monitora, nie mając podstawki dokującej. Oczywiście poradnik nie dotyczy Nintendo Switch Lite, ale wszystkich innych wersji jak najbardziej. Tak więc chcecie przydatnego tipa, no to sprawdźcie. Porównanie słuchawek. Dawno nie było porównania, więc się pojawiło i w tym materiale są porównywane słuchawki Savio Nexus ze słuchawkami Savio Stratus, czyli headsety dość podobne, ale jednak nie do końca. Obiecywałem Wam także nowe rozgrywki z Apex Legends. Jak się okazuje, co mnie zdziwiło, sporo osób na to czeka. Kolejne będą już niedługo, chociaż w najbliższym czasie mam zamiar ograniczyć trochę granie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No i pojawił się też poradnik zakupowy, czyli top sześć klawiatur z hotswapem, klawiatury, które u mnie były testowane od dziewięćdziesięciu złotych do około czterystu pięćdziesięciu.
Macie fajny przekrój, możecie w kilka minut dowiedzieć się co i jak z tymi klawiaturami i ułatwi Wam to na pewno wybór, którą z nich wybrać, a jakbyście chcieli wiedzieć więcej, no to oczywiście są też pełne recenzje na kanale. I promocja na komputery Mastero. Macie w tej chwili potrójną korzyść, ponieważ kupując komputery Mastero dostajecie mój kod rabatowy, czyli około sto złotych taniej na każdym kompie, ale do tego są też do zgarnięcia w tej chwili gratisy od M S I, czyli po myszce i klawiaturze do serii komputerów Mastero, które są sygnowane przez tą właśnie markę. No i na sam koniec miesiąca wleciała recenzja klawiatury mechanicznej w formacie sześćdziesiąt procent, bezprzewodowej, ale na Bluetooth, czyli Krux Neo Pro R G B Wireless, wersja z Gateronami Yellow, czyli taka stara klawiatura, ale z nową wersją przełączników, więc też ciekawa recenzja do obejrzenia chociażby teraz na weekend. No i poza tymi dużymi filmami było też około dziesięć shortów, w tym rozpakowania oraz recenzje w minutę i inne ciekawe filmy. Tak więc łącznie zebrało się tego ponad dwadzieścia pięć filmów. Myślę, że jak na taki marzec całkiem nieźle, bo praktycznie wychodzi jeden film dziennie, ale były też konkursy. Pierwszy konkurs był w poradniku, jak podłączyć Nintendo Switch do telewizora monitora. Tam do wygrania były dwa multiporty Natec Fowler dwa, warte po około sto dwadzieścia złotych sztuka, oraz w filmiku z Apex Legends był konkurs, gdzie do rozdania miałem trzy klasyczne, ale naprawdę fajne gry. Tak więc za chwilę jeszcze zobaczycie to, co wygrał, i te osoby proszę o kontakt na mail konkursowy, który był podawany w filmach właśnie z tymi konkursami. Tam to znajdziecie, więc wystarczy wrócić do filmiku z Apex Legends ostatniego albo z poradnikiem dotyczącym Nintendo Switch. Tak więc oto zwycięzcy poszczególnych konkursów. Oczywiście wielkie gratulacje. Było aż pięć nagród do rozdania. Wszystkie trafiają teraz w dobre ręce. Ok, tak więc podsumowując podsumowanie, marzec uważam za miesiąc taki dość standardowy. Nie ma co porównywać na przykład z listopadem czy grudniem. Natomiast w kwietniu równie będzie ciekawie, przygotowuję dla Was bardzo dużo recenzji, bardzo dużo poradników. Będą też oczywiście konkursy, z którymi mam nadzieję uda mi się jeszcze bardziej rozkręcić niż do tej pory. Już jest ich więcej niż kiedyś, ale jeszcze nie tyle co planowałem. Ale dojdziemy do wszystkiego małymi kroczkami, tak więc dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeśli doceniacie czas, który poświęciłem na przygotowanie tego filmu, czyli na ładnych kilka godzin, to będę wdzięczny za taką podstawową chociażby formę wsparcia w postaci zostawienia łapki w górę. Jak chce się Wam napisać komentarz, to będzie bardzo miło, a jak ktoś w tej chwili zdecyduje się kliknąć przycisk subskrybuj, magiczny przycisk, no to również będę bardzo wdzięczny. Na dzisiaj to wszystko, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy.